Dzień dobry, drodzy Państwo. Witam serdecznie w kolejnym odcinku poniedziałkowego kwadransu zamówieniowego pod nazwą Zasoby ludzkie w zamówieniach publicznych - chwilowy kryzys czy groźba wypalenia zawodowego. Jak sam temat sugeruje, dzisiejszy poniedziałkowy kwadrans zamówieniowy różnić się będzie od dotychczasowych, w których poruszałam zagadnienia dotyczące ustawy Prawo zamówień publicznych. Dzisiejszy odcinek powstał z potrzeby serca, gdyż chciałam poruszyć temat stresu, jaki towarzyszy osobom pracującym w zamówieniach, który prowadzić może do wypalenia zawodowego. Są to tematy, które od Państwa słyszę na co dzień, ale również piszecie Państwo o tym na różnych portalach społecznościowych. Dlatego też chciałam się z Państwem podzielić moimi spostrzeżeniami, udzielić pewnych rad, a to wszystko przez pryzmat moich doświadczeń zawodowych, tych dobrych, jak i tych niedobrych. Moi drodzy, po pierwsze tak, praca w zamówieniach publicznych jest stresująca. A to dlaczego? Pierwszy powód to taki, że nasza praca poddawana jest nieustannie kontroli. Proszę zwrócić uwagę, od momentu wszczęcia postępowania narażeni jesteśmy na odwołania. W obecnym stanie prawnym niemal na wszystkie działania zamawiającego. Ktoś kiedyś powiedział, że rozprawa przed Krajową Izbą Odwoławczą to najdroższe szkolenie, jakie może sobie zafundować zamawiający. Do tego co 4 lata mamy kontrolę Regionalnej Izby Obrachunkowej. Ci zamawiający, którzy udzielają zamówień współfinansowanych ze środków Unii Europejskiej, wiedzą, że każde postępowanie będzie sprawdzane przez instytucje przyznające dotacje i towarzyszy oczywiście strach przed korektami finansowymi. Oczywiście możemy być również kontrolowani przez urzędy skarbowe czy też Najwyższe Izby Kontroli. Drodzy Państwo, ja miałam kiedyś taki rok, że udzielałam dużo zamówień współfinansowanych i do tego miałam kontrolę RIO. Większą część swojego czasu w pracy musiałam poświęcić na kserowanie dokumentacji przetargowej dla instytucji przyznającej dotacje. Zamawiający, którzy również przekazywali swoje dokumentacje, wiedzą, o czym mówię, bowiem pamiętać należało, aby zmieścić się w czasie z przesłaniem dokumentacji, poprzybijać pieczątki za zgodność z oryginałem, dopilnować, aby wszędzie na pieczątce były podpisy. Czasami też musimy skanować oczywiście dokumentację dla instytucji przyznającej dotację. I oczywiście ktoś by powiedział, co to takiego, ale jednak brak przesłania jakiegoś dokumentu skutkuje tym, że za chwilę dostajemy pytania, na które musimy odpowiedzieć i znów kolejny czas musimy poświęcać na przekazywanie odpowiedzi.
I oczywiście przez okres miesiąca lub dłużej czekamy, czy z naszym postępowaniem wszystko jest aby na pewno dobrze. Drodzy Państwo, nie umniejszając pracy innych osób, ja nie wiem, jakie mamy inne stanowiska w urzędach, które byłyby poddawane tylu kontrolom, co stanowisko od zamówień publicznych. Ja znam takie stanowiska, które nigdy nie są sprawdzane, na przykład przez regionalne izby obrachunkowe. Po drugie, to co jest stresujące w naszej pracy, to fakt, że pewnych popełnionych błędów nie da się już odwrócić. Oczywiście zależy wszystko, w którym momencie zorientujemy się, że popełniliśmy błąd, ale dla zobrazowania sytuacji powiedzmy, że opisaliśmy warunki udziału w postępowaniu w sposób dyskryminujący innych wykonawców. Na etapie wszczęcia postępowania żaden z wykonawców nie zwrócił nam na to uwagi. Podpisaliśmy umowę. Gdyby takie postępowanie sprawdzane było przez instytucje przyznające dotacje, dostalibyśmy korektę finansową. Gdyby sprawdzane było przez RIO, groziłaby dyscyplina finansów publicznych. Tak więc nawet jeśli zorientowalibyśmy się, że popełniliśmy błąd po podpisaniu umowy, niczego nie moglibyśmy już zmienić. Po trzecie, drodzy Państwo, czy nie jest stresujące to, że często jesteśmy wzywani na różne posiedzenia, narady i nasza znajomość przepisów prawa decyduje o tym, czy dobrze doradzimy naszym przełożonym. Ile razy wracamy do domu z głową pełną wątpliwości, czy dobrze doradziłam, doradziłem, czy tak możemy aby na pewno zrobić, czy dobrze odpowiedziałam, odpowiedziałem na pytania skierowane od wykonawców. W obecnym stanie prawnym, czy wszystkie ogłoszenia zamieściłam, zamieściłem według obowiązującego prawa? Tak więc, czy nie jest tak, że zamiast w domu zresetować swój umysł i najnormalniej w świecie odpocząć, my myślimy o pracy? Po czwarte, to stres, który wywołany jest często współpracą z osobami na innych stanowiskach. Drodzy Państwo, jak my czasami jesteśmy postrzegani? Jako osoby, które ciągle coś wymyślają, utrudniają realizację inwestycji. Czy nie jest tak, że opis przedmiotu zamówienia tworzy się tygodniami, a pracownik od zamówień musi przeprowadzić postępowanie w 3 dni? Po piąte, stres może być również związany z brakiem znajomości przepisów lub ich niewystarczającą znajomością. Przyczyna może być różna. Z jednej strony możemy nie mieć możliwości skorzystania z dobrych szkoleń lub w ogóle się szkolić. Po drugie, może my sami stawiamy opór, aby doskonalić się na swoim stanowisku. Tak czy inaczej, brak wiedzy stresuje nas, ponieważ nie wiemy, w jaki sposób dokonywać pewnych czynności na swoim stanowisku.
Nie sposób również pominąć stresu związanego z elektronizacją zamówień publicznych. Jest to dla wszystkich, i dla tych, którzy od lat pracują w zamówieniach, i dla tych, co dopiero zaczynają. To jest stres. Niestety, elektronizacja wymusiła na nas również to, że dziś musimy być informatykami, którzy muszą sobie poradzić na przykład z weryfikacją czy też z walidacją podpisu elektronicznego oraz wieloma innymi problemami. Nie wspominając już o trudnościach w działaniu mini-portalu. Drodzy Państwo, przyczyn stresu jest na pewno dużo, dużo więcej, ale oczywiście nie nagrywam tego odcinka dla Państwa tylko po to, aby opowiadać o stresie w naszym zawodzie, ale chciałabym przekazać Państwu, jak można sobie z nim poradzić oraz jakie predyspozycje moim zdaniem musi mieć osoba pracująca w zamówieniach publicznych. Zacznijmy więc od predyspozycji. Osoba pracująca w zamówieniach musi być przede wszystkim prawdomówna, systematyczna, uczciwa, pokorna, gotowa poszerzać swoją wiedzę i umiejętności. Nie będę dodawać odporna na stres, jak to niektórzy piszą w swoich ofertach pracy, bo nie da rady być chyba odporną na stres, ale można nauczyć się radzić ze stresem. Dlaczego wybrałam akurat takie cechy? Uważam, że są one niezbędne. Drodzy Państwo, dlaczego należy poszerzać swoją wiedzę i umiejętności każdego dnia? Opowiem na swoim przykładzie. Ładnych parę lat temu skończyłam z wynikiem bardzo dobrym studia podyplomowe z zamówień publicznych. Miałam przyjemność uczyć się od samych praktyków. Wówczas przekonana byłam, że moja wiedza jest na tak wysokim poziomie, że nie muszę już praktycznie nic robić. Przepisy prawa wówczas nie zmieniały się, więc byłam bardzo pewna, że znam je dogłębnie. Do czasu, kiedy jeden z wykonawców na moje odrzucenie jego oferty w skierowanym do mnie piśmie wskazał na najnowsze orzecznictwo, które zmieniło pogląd na temat stosowania przepisów w sprawie, która wówczas spowodowała odrzucenie oferty. Byłam zdziwiona, gdyż dokładnie wiedziałam, że uczono nas inaczej. Moja pokora jednak spowodowała, że dogłębnie przeanalizowałam wyroki, które przedstawił mi wykonawca i oczywiście nie odrzuciłam oferty. Drodzy Państwo, co mnie to nauczyło? Że nie muszą się zmieniać przepisy ustawy, ale zmienia się otoczenie prawne. Dlatego, drodzy Państwo, to co mogę polecić, to należy być w miarę na bieżąco z orzecznictwem. Należy również śledzić stronę Urzędu Zamówień Publicznych. Tam można znaleźć opinię na temat stosowania przepisów. Zalecam śledzić opinię Urzędu Zamówień Publicznych, w szczególności jeśli prowadzimy postępowanie z dofinansowaniem unijnym. Możecie Państwo również skorzystać z darmowych webinarów, filmów poświęconych tematyce zamówień publicznych. Wówczas możecie Państwo zobaczyć, która osoba, tłumacząc przepisy, trafia do Państwa swoim przekazem.
trafia do Państwa swoim przekazem najlepiej i wówczas wybrać proponowane przez nią szkolenia. Wybór moim zdaniem macie Państwo bardzo duży. Jak już wybierzecie Państwo szkolenie czy szkolenia, to porozmawiajcie ze swoim przełożonym, który musi wiedzieć, co zmieniło się na Państwa stanowisku, jakie macie Państwo problemy, gdyż konsekwencje tych problemów dotknąć mogą prędzej czy później również Państwa przełożonego. Niektóre osoby pracujące w zamówieniach mówią do mnie, a my to wykonujemy jedno tylko postępowanie, więc po co nam się szkolić? I oczywiście kierownik zamawiającego może podjąć decyzję, że całe postępowanie zleci do wykonania osobie uprawnionej z zewnątrz. Ale ile razy jest tak, że jednak takie zamówienie musi zrobić na przykład pani intendentka, pracownik gospodarczy, czy też inne osoby, które nie wiedzą właściwie, o co chodzi. Nie umniejszając ich pracy, gdyż oczywiście są na pewno dobrymi pracownikami w swojej dziedzinie. Ale drodzy Państwo, ile razy pracując dla wykonawcy właśnie z osobami, które przy okazji zajmowali się zamówieniami publicznymi, najtrudniej było się porozumieć. Kiedyś spotkałam się z sytuacją, kiedy zwróciłam uwagę pani, że nie odrzuca się oferty ze względu na brak dołączenia oświadczenia z ewidencji działalności gospodarczej, gdyż można go pobrać ze strony ogólnodostępnej, gdzie i tak wykonawca wskazał tą stronę w ofercie. Pani powiedziała, że nie ma na to czasu. Dlaczego tak zrobiła? Bowiem nie znała konsekwencji takiego postępowania. Dlatego każdy kierownik zamawiającego powinien szkolić swoich pracowników, nawet jeśli robią postępowanie jedno w roku, gdyż może być ono sprawdzane więcej razy niż nam się to wydaje. Następnie pracownik od zamówień musi być prawdomówny i radzić sobie ze stresem. Tu znów podam przykład ze swojego życia zawodowego. Pewnego pięknego, czerwcowego dnia w moje urodziny ogłaszałam postępowanie z dofinansowaniem unijnym. Długo oczekiwany przez społeczność lokalną i radnych, gdyż dotyczyło budowy świetlicy. Postępowanie zostało ogłoszone, został wybrany wykonawca. Po wyborze zaczęłam wypełniać protokół z postępowania. Gdy doszłam do miejsca, w którym trzeba było wpisać numer ogłoszenia o zamówieniu, zrobiło mi się słabo, gdyż nie mogłam tego numeru znaleźć w swoim ogłoszeniu. Spojrzałam do biuletynów moje ogłoszenia i niestety nie było go tam. Zdarzyła mi się ta sytuacja parę lat temu i tylko raz. Dodam, że wcześniej takich postępowań ogłaszałam mnóstwo. Wówczas wstałam, opanowałam stres i poszłam powiadomić o tej sytuacji swoich przełożonych. Czy było mi łatwo? Oczywiście, że nie, ale nie wyobrażam sobie, aby mogła postąpić inaczej. Wytłumaczyłam, na czym polegał mój błąd, a następnie powiedziałam o konsekwencjach tego błędu.
Nie przedłużając dłużej tej historii, wspólnie z radcą prawnym odstąpiliśmy od umowy, ogłosiłam postępowanie jeszcze raz. Na szczęście wygrał ten sam wykonawca. Ktoś by mógł się zapytać, a zwolniono panią? Nie, bo i dlaczego? W większości pracujemy z ludźmi mądrymi, którzy patrzą się na zaangażowanie osoby i na to, jakim jest pracownikiem, jakim się jest pracownikiem. I stwierdzenie, ten się nie myli, co nic nie robi, nie jest im obce. Dlatego, drodzy Państwo, wpadki, pomyłki, błędy w naszej codziennej pracy zdarzają się i będą się zdarzać. Chodzi tylko o to, aby swoją codzienną postawą, zaangażowaniem, dążeniem do doskonalenia się eliminować je. Ale jeśli się zdarzą, nie można się załamywać i płakać, mówiąc kolokwialnie nad rozlanym mlekiem, tylko starać się naprawić sytuację. Drodzy Państwo, i jeszcze temat komunikacji z osobami, z którymi współpracujemy. Dziś zamówienia publiczne nie mogą się jedynie kojarzyć, że jest to procedura, którą ma wykonać pracownik od zamówień. Dziś zamówienia publiczne to pewien proces zakupowy, na który składa się planowanie, szacowanie, czasami sporządzenie analizy potrzeb i wymagań, opis przedmiotu zamówienia, przeprowadzenie procedury, podpisanie umowy, sporządzenie ogłoszenia o wykonaniu umowy, czy w przypadkach określonych w ustawie raportu z realizacji umowy. Dopiero te wszystkie działania zamykają proces zakupowy. Czy myślicie Państwo, że te wszystkie elementy procesu zakupowego dotyczą jedynie pracownika od zamówień publicznych? Oczywiście, że nie. Musicie Państwo jasno o tym mówić, przede wszystkim swojemu przełożonemu, ale również osobom, z którymi współpracujecie, na przykład pracownikom merytorycznym. Skąd, drodzy Państwo, biorą się frustracje? Wtedy, gdy mamy dużo rzeczy do zrobienia. Oprócz nauczenia się nowej procedury elektronizacji zamówień, często każe się opisywać na przykład pracownikowi od procedury opis przedmiotu zamówienia. Wówczas musimy być znawcami w każdej dziedzinie. Nie powinniśmy się na to godzić. Jako pracownicy do spraw zamówień publicznych powinniśmy przekazywać wiedzę pracownikom merytorycznym, na przykład o zasadach sporządzenia opisu przedmiotu zamówienia, o kryteriach równoważności, wyjaśnić, czym jest zasada efektywności ekonomicznej, czy też co to jest analiza potrzeb i wymagań i wiele innych rzeczy. Ale nie możemy ze wszystkimi nowymi obowiązkami zostać sami, gdyż nie to było intencją ustawodawcy. Oczywiście kierownik zamawiającego winien scalać te wszystkie procesy i wiedzieć, jakie osoby muszą być zaangażowane w dane zamówienie, aby przeprowadzić je z sukcesem.
Już na sam koniec, drodzy Państwo, podam przypadek z życia wzięty, oczywiście mój przypadek. Zgodziłam się na przeprowadzenie paru postępowań w ramach projektu unijnego, łącznie z opisem przedmiotu zamówienia. Było to dla mnie ciężkie przeżycie, nieprzespane noce, analizowanie tego, co chcę kupić, jakich dokumentów mam żądać na etapie postępowania, a jakie na etapie umowy. Nie angażujcie się Państwo w tego typu układy, chyba że jesteście znawcami w danej dziedzinie i jednocześnie przeprowadzacie postępowania. Znałam kiedyś drogowca, który specjalizował się w zamówieniach. Wówczas jest to super układ. A dlaczego nie bierzcie Państwo na siebie opisu przedmiotu zamówienia? Gdyż brak wiedzy tego, co chcemy zamówić, jakich dokumentów żądać, powoduje, że tracicie Państwo swój czas, bowiem w czasie, kiedy dociekacie Państwo, jaki to ma być opis przedmiotu zamówienia, moglibyście przygotowywać i zajmować się po prostu procedurą, która nie jest prosta. Drodzy Państwo, życzę Państwu samych sukcesów w pracy, cierpliwości, pokory. Mam nadzieję, że ten odcinek podniesie niektórych Państwa na duchu. Myślę, że dzielenie się swoimi porażkami czy też błędami, a jednocześnie pokazanie, że można pewnym zdarzeniom zaradzić, sprawi, że będziecie Państwo na swoją pracę patrzeć bardziej optymistycznie. To, co mogę poradzić, to zapoznajcie się Państwo z ustawą. Nie musicie znać całej ustawy na pamięć, ale jeżeli jesteście zamawiającymi klasycznymi, nie musicie znać uregulowań w zakresie udzielania zamówień sektorowych. Uczestniczcie Państwo w darmowych webinarach. Korzystajcie Państwo w miarę możliwości ze szkoleń. Drodzy Państwo, korzystajcie również z pomocy swoich kolegów i koleżanek z innych urzędów. Ja kiedyś, drodzy Państwo, parę ładnych lat do tyłu zadzwoniłam do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, do działu zamówień publicznych, do Warszawy. Ja jestem z województwa dolnośląskiego, aby zadać parę pytań, ponieważ prowadzone było postępowanie bardzo podobne do mojego. Co się okazało? Przemiła pani udzieliła mi wyczerpującej odpowiedzi na moje wątpliwości. Dlatego warto. Super sprawdzają się również portale społecznościowe, gdzie można zadać pytanie, ale o tych portalach doskonale Państwo wiecie. Drodzy Państwo, proszę o pozostawienie w komentarzach swoich opinii na temat tego, czy zgadzacie się Państwo ze mną, czy macie może inne zdanie. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawicie Państwo w komentarzach informację, czy podobał się Państwu ten odcinek, czy w ogóle był Państwu potrzebny, przydatny.
Swoje komentarze możecie Państwo zostawić na moim kanale na YouTubie oraz na Facebooku na stronie zampubliczne.pl. Za 2 tygodnie opowiem Państwu o trybie podstawowym bez negocjacji. Za dzisiejszy odcinek bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Do widzenia.